Co byś zrobił, gdybyś zakochał się od pierwszego wejrzenia w programie?
Będę się bardzo cieszył, <laughs> jeśli się zakocham od pierwszego wejrzenia w programie i będę po prostu to pielęgnował i w to szedł.
Co byś zrobił, gdybyś musiał wybrać pomiędzy miłością a przyjaźnią w Hotelu Paradise?
Wydaje mi się, że gdybym miał wybierać pomiędzy miłością a przyjaźnią, to wybrałbym miłość.
Co byś zrobił, gdybyś był w finale?
Gdybym był w finale, wszystko zależy, zależałoby od osoby, z którą jestem. Chciałbym zdobyć te pieniądze, ale jeśli byłaby to odpowiednia osoba, to na pewno chciałbym się nimi podzielić.
A co byś zrobił, gdybyś miał moc wyrzucić swojego rywala lub przywrócić przyjaciela do programu?
Wydaje mi się, że przywróciłbym swojego przyjaciela do programu, gdybym mógł.
A jak byś się zachował, gdybyś się dowiedział, że twoja para flirtuje z innym uczestnikiem?
Zachowałbym się spokojnie, zapytałbym się, o co chodzi i chciałbym wyjaśnić tą sytuację. A z kolegą, który to robi, może porozmawiałbym troszeczkę ostrzej. <laughs>